Dzisiaj jestem na Kopcu Kościuszki. Tutaj ma być finał samochodów starych. Mają podjechać o piętnastej. Potem tutaj będą przez y, dwie godzinki, żeby je podziwiać. A czekam, aż będą tutaj na tej mecie przyjeżdżać. Tutaj jest ładny punkt widokowy. Mam nadzieję, że jeszcze nie przyjechali. Czekamy na samochody z rajdu. Troszkę się spóźniają. Powinny być już o piętnastej tutaj. Na razie przyjechał tylko jeden.
Witamy na mecie pierwszą załogę. Chrysler, Marian Stoch i Kuba Balicki. Auto ma...
Fajnie. A samochód to Volkswagen Garbus z sześćdziesiątego pierwszego roku, sześćdziesiąt trzy lata w jednej rodzinie był, przechodził z ojca na syna. Mamy z tyłu nawet fotelik, w którym pierwszy właściciel woził swoje dziecko w samochodzie. Ten fotelik jest oryginalny z sześćdziesiątego pierwszego roku. Bagażnik na dachu zresztą też.
Sorry.
Dziękujemy i na mecie mamy kolejne dwa samochody. Pierwszy to polski Fiat. Proszę Państwa, ciekawostka, ten konkretny samochód, nie taki, tylko ten konkretny, brał udział w filmie Vabank. Kto oglądał film Vabank, może przypomni sobie ten samochód z tego filmu. I kolejny piękny przedwojenny samochód, to jest z trzydziestego tysiąc dziewięćset trzydziestego roku, Packard
Studzienki na dole, bo zakrętasy były okrutne. Ja się zobowiązuję, Erwina wezmę na przejażdżkę, żeby sobie wsiadł za kierownicę i puścić go w takie maliny. Oczywiście wadliwe.
Mercedesa. Mercedesa. Proszę Państwa, tych Mercedesów u nas jest w tej chwili na tym rajdzie sporo, więc ja już się gubię tak naprawdę, mimo że wydawało mi się, że troszeczkę znam się na zabytkowej motoryzacji, ale spytamy właściciela, jaki to jest model.
W sto jedenaście Coupé, trzy tysiące pojemności, sześćdziesiąte lata.
No to już wszyscy wiemy, jakie auto. Zapraszamy na parking. I widzę jakieś auto amerykańskie. Buick. Zapraszamy. Piękny kolor. Proszę Państwa, utrzymać taki kolor to naprawdę sztuka. Czekaj, kolego, gdzie jedziesz? Coś musisz opowiedzieć. Bez opowiedzenia to nie ma wjazdu. I kolejny Mercedes. Tradycyjnie musimy zapytać, bo tak jak powiedziałem, nie znam się na tych Mercedesach. Ten to jakiś taki starszy, jeszcze chyba, jeden ze starszych. Zaraz spytamy, który rok? pięćdziesiąty trzeci. pięćdziesiąty trzeci. Słuchaj, to musisz tutaj na tym parkingu mieć honorowe miejsce, bo to jest mój rocznik. Zapraszamy. Kolejne auto to Fiat, Fiat Spider. Te Spidery były produkowane przez wiele lat i wyobraźcie sobie Państwo, że takie Spidery dokładnie brały udział w rajdzie Polski, który był wtedy rozgrywany w Krakowie. Pamiętam, w hotelu Cracovia była baza i jechały takie auta. Co powiesz o swoim aucie? Które, jaki tam silnik masz?
Dwulitrowy silnik na pełnym wtrysku.
No to już jest ta najwyższa wersja. Wszystkie miały y, dwuwałkowy silnik, ale pojemności były różne, tysiąc sześćset, tysiąc osiemset, dwa litry. Ten jest dwulitrowy. Zapraszamy. I kolejny, chyba się ludzie nie obrażą, jak powiem garbus. No tak się mówiło na te auta. Kolejny garbus. A ten garbus to ile latek ma?
Lat sześćdziesiąt.
No pięknie. No to gdzieś tam staniemy koło tego białego. Bogdan tam chyba cię umieści. Jakoś, jakoś się upchamy. Zapraszamy. To M G B. B, czyli B. O ile mi wiadomo, czekaj, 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 czy nie będę cię biegał, gonił za tobą. O ile mi wiadomo, to tysiąc dziewięćset silnik w takim jest, tak?
tysiąc osiemset.
O, całe sto pomyliłem się gram. Co powiesz? Co powiesz o tym aucie?
sześćdziesiąty dziewiąty rok, sprowadzony ze Stanów Zjednoczonych, odremontowany w Polsce.
I tutaj mamy kolejne auto. Widzę rejestracje lubelskie. Roman z żoną. No i teraz długo będzie opowiadał. Roman bardzo lubi opowiadać o swoim aucie. A masz tylko jedno auto za sobą, więc możesz długo rozmawiać.
Widzicie Państwo przed sobą najbardziej luksusowy dwusuw na świecie. No prawdopodobnie, bo może Saaby były bardziej luksusowe. Jest to y, samochód marki Auto Union D K W tysiąc S P. Jak słychać dwusuw, pod maską wygląda jak Syrenka lub Wartburg, ma trzy cylindry i ma pięćdziesiąt pięć koni, rozwija sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Właśnie nim wróciliśmy z Monte Carlo.
Z Monte Carlo. No gratuluję, gratuluję. Zapraszamy na parking. I kolejne amerykańskie auto. Proszę Państwa, wcześniej, dwie godziny temu, mieliśmy w okolicach Dobczyc próbę sportową. Podjedź, podjedź. Próbę sportową, którą miałem okazję oglądać. Proszę Państwa, włos mi się zjeżył, mimo że siedziałem w paru rajdowych autach, ale to, co oni tam wyprawiali, to naprawdę niesamowite. Jak tam było na tej próbie? To jest korweta. Który rok korwety?
tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci.
sześćdziesiąty trzeci. Zapraszamy na parking. Stryczak. Marcin Stryczak startował u nas, czekaj, gdzie tam pędzisz? Startował u nas dziesięć razy na rajdzie Polski historycznym, który, który organizowany był w Krakowie. I Marcin wygrał pięć razy. Kolega z Wrocławia, Stasiu Postawka, wygrał pięć razy. I Marcin ma teraz pretensje, że przestaliśmy organizować rajd Polski. Bo on mówi, że on by chciał wygrać szósty raz. Marcin, co powiesz o tym aucie? Wiem, że na polskim startowałeś innym.
To jest ciekawy samochód, dlatego że to jest e, oczywiście Porsche dziewięćset jedenaście z osiemdziesiątego siódmego roku w wersji kabriolet. Natomiast ciekawostką jest to, że ten samochód ma przejechane czterysta tysięcy kilometrów.
Czy ja dobrze zrozumiałem czterysta tysięcy? I tak wygląda?
Tak, jest, jest to samochód, który ma przejechane czterysta tysięcy. E, przypłynął od, do nas z Ameryki i prawdopodobnie miał jednego właściciela od nowości do tego roku.
Gratuluję. Tak nawiasem mówiąc, powiem Państwu, że Marcin takich Porszaków różnych to ma parę. I B M W. B M W. Zaraz się dowiemy szczegóły. Jakie to B M W? Jaki model? Z którego roku?
B M W trzysta dwadzieścia siedem z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, silnik sześciocylindrowy, dwulitrowy, walwossący.
Przepiękny. Pamiętam takim albo bardzo podobnym B M W lata, lata temu byłem dzieciakiem, pan Sobiesław Zasada jeździł.
Sobiesław Zasada to jeździł B M W trzysta dwadzieścia osiem, a w Krakowie to raczej pan Piasecki i Jerzykowski.
No tak, pan Jerzykowski chyba u nas będzie, także nam pokaże tego. Dziękujemy, zapraszamy na parking. I kolejny Mercedes. Ten to wiecie, że rozróżniam. To jest chyba jedyny model, który rozróżniam, jaki to jest. To jest Mercedes Pagoda. Niebieski, niebieski, niebieski. Tak, to jest najważniejsze w samochodzie. Jak się pytam żony, jakim jeździ samochodem? Czerwony. Najszybszy. Jasiu, powiedz nam coś o tym aucie.
O, auto jest sześćdziesiątego siódmego roku, B S L dwieście trzydzieści, no, full wypas na tamte czasy, skrzynia automatyczna, wspomaganie, no,
A powiedz nam, bo pewnie nie wszyscy Państwo wiedzą, skąd się przyjęła nazwa tego modelu Pagoda?
a właśnie, to jest ciekawe. Ta pagoda przyjęła się z modelu takiego, że były dachy w Azji, czyli w, w Chinach płaskie, nazywały się pagody. I ten dach, który jest stalowy tutaj dokładany, właśnie ma taką bryłę.
No to już wiemy, skąd się wzięła nazwa Pagoda. Zapraszamy na parking. I kolejne auto B M W, jak Amerykanie mówią B M W. Jak się jechało?
Świetnie się jechało, nawet y, muszę powiedzieć, że czasami jechaliśmy tak mocno sportowo, bo tak y, i pogoda, i, i górki nas do tego za, zachęcały. Super dzień.
Dziękujemy, zapraszamy na parking. I tu się Volvo nam wpycha, nie wiem kto pierwszy, nie będę tutaj ruchem regulował, no ale dobra, to Volvo jest, zdaje się, starsze od tamtego Mercedesa, więc dlatego wpuścimy to Volvo pierwsze. No ale, ale zaraz, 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 gdzie, gdzie tam się pchasz, opowiesz o aucie coś.
Auto bardzo fajne, bo pancerne. Co więcej, pięćdziesiąty ósmy rok i dalej jeździ. I przyjechał tutaj na Kopiec Kościuszki.
No i bardzo się cieszymy, że przyjechał na Kopiec Kościuszki. Przyjechaliście z Kielc i przyjechaliście aż na Kopiec Kościuszki. I kolejny Mercedes. Johann mówi bardzo dobrze po polsku, także, także opowie nam też o swoim aucie.
Sześćdziesiąty szósty rok.
A to Volvo, to który on mówił, że jest? Starsze? No chyba. No to dlatego go puściłem pierwszego i się chyba nie obrazisz. Zapraszamy na parking, dziękuję. I mamy kobietę za kierownicą, proszę Państwa. Piękną kobietę, a gdzieś zgubiła pilotkę albo pilota. Pilot wypadł. Który rok auta?
Siedemdziesiąty dziewiąty.
Piękny. Jedziemy na parking. Bogdan gdzieś tam ustawi. Ta, ta rogatywka mi troszkę spada. Jakąś wielką głowę mam, a ta rogatywka, no ale... I triumf. Triumf. Triumf w kabriolecie.
Zaraz jakieś chociaż dwa słowa, który rok, jaki model. No ja wiem, ale Państwo może nie wszyscy wiedzą.
Spitfire M K trzy z sześćdziesiątego piątego roku.
sześćdziesiąty piąty rok Spitfire. Wielu Państwu kojarzy się Spitfire z tymi samolotami, co latały w czasie drugiej wojny światowej. I
No to z racji tych, tych samolotów właśnie ta nazwa.
no właśnie, tego oczekiwałem. Zapraszamy na parking Spitfire'em. A to rodzima produkcja, rodzima produkcja. Wielu z nas pamięta. Taksówki takie jeździły, a dzisiaj to już jest pojazd jaki? Ktoś powie stary. No, no, no. To jest pojazd zabytkowy.
Tak jest. Z roku siedemdziesiątego czwartego drugim właścicielem jesteśmy.
Gratuluję. Yellow Bahama, tak się chyba to nazywało. Zapraszamy na parking. I jakieś wielkie auto. Musi być amerykańskie. Musi być amerykańskie, bo takie wielkie auta to tylko Amerykanie robią. Tamte drogi szerokie. Kiedyś dzwonię do syna, który akurat był w Kalifornii i pytam się, gdzie jedziesz? No on mówi autostradą, no jakąś tam, nieważne jaką. No i jaka ta autostrada? No dziewięć pasów w jedną stronę, to rozumie autostradę. Jakie to auto?
Amerykańskie.
Tak, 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 nie, no to już, to już, to już po wielkości poznałem, ale teraz jakieś szczegóły.
Mar-, Marka DeSoto. tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy rok.
trzydziesty siódmy rok, proszę Państwa, przedwojenny. Starszy ode mnie. Gratuluję, zapraszamy na parking. I kolejny Mercedes, takie długie światła ma, ale te światła to muszą świecić w nocy. Zrobimy rajd nocny i wtedy te światła będą. O kurczę, oni z nadmorza przyjechali, marynarze. Cała grupa marynarzy.
Konkurs elegancji to tutaj?
Tak, proszę pana, tu będzie konkurs elegancji i zapraszamy marynarzy na konkurs elegancji pięknym Mercedesem. Powiedziałem, że Mercedesów będzie dużo, a tam kapitan, tam załoga, tam majtkowie siedzą, a tu kapitan jedzie. Salutujemy w rogatywkę. Pan kapitan wjeżdża, też Mercedesem, a jakże? Zamknął szyby, myśli, że jest w łodzi podwodnej. Proszę Państwa, szyby się nie otwierają w Mercedesie. Czy jest tu przedstawiciel Mercedesa? Jak może się nie otwierać szyba w Mercedesie? Który rok tego auta?
Tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty, trzy, trzy i pół litra, osiem V, dwieście koni.
Pięknie, ale szyby się nie otwierają, a w tym Packardzie z trzydziestego roku się otwierały. Zapraszamy na parking. Proszę pana, taksówki to tam jest dalej parking. Tam jest parking na taksówki dalej. Żeby klienta oszukać. No właśnie.
Mówi, że mają aplikację Ubera. Ale to zdaje się tego głośno nie wolno mówić, bo to jest jakaś kryptoreklama, czy coś się tak nazywa. Zapraszamy na parking. I widzę kolejnego Mercedesa, to chyba trzysta dwudziesty ósmy, który tutaj wjechał. Też widzę na kieleckich numerach. No a to jest jakie taś, taś, taś?
To jakie?
No ja nie wiem. Ja, ja tu na początku, jak wziąłem ten mikrofon, to od razu powiedziałem, że na Mercedesach się nie znam i każdorazowo będę pytać kierowców, jakim wehikułem podróżują.
To jest W sto dwadzieścia trzy hybryd.
Hybryd?
Tak, bo benzyna i gaz.
A, widzicie Państwo, a teraz chwalą się, że mają hybrydę, elektryki, to, tamto, a tu jest hybryd, który ma tyle lat i jest dobrze. Jestem załamany, kolejny Mercedes i kolejny, i, i znowu o nim nic nie wiem. Chodźcie, chodźcie, opowiecie coś o nim. Na trasie to was widziałem, odwrotnieście siedzieli. Tak, zamieniliście się, dobrze. A ten kolor to łatwo utrzymać?
Bardzo ciężko, bardzo ciężko.
No właśnie, zawsze jestem, jak widzę czarne auto, to podziwiam właścicieli tych samochodów. Skąd oni mają czas, chęć i ochotę te auta tak pielęgnować? Gratuluję. Zapraszamy na parking. A tutaj Citroen. Proszę Państwa, te znaki na atrapie tego samochodu, to prawie wszyscy, prawie wszyscy wiedzą, to jest symbol Citroena. Pan Citroen, jak zaczął produkować samochody, a wcześniej produkował koła zębate, to wymyślił sobie taki symbol i ten symbol przetrwał tyle lat. Zapraszamy na parking. O, tam też się, tam teraz chyba... Czekaj, czekajcie, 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 czekajcie. To też są marynarze? Nie? A, Francuzami jesteście. No tak, nie wysiadłeś, to beretki nie widziałem. Tak, z antenką, tak, tak. Yy, co znacznie starsi obywatele tego kraju pamiętają, że takie auta jeździły w służbie bezpieczeństwa naszego kraju. Tak to było. Zapraszamy. I to auto jest też Mercedes, ale to jest chyba drugie auto, które, które wiem, jaki to jest model. Poza pagodą to jeszcze to auto rozróżniam, bo uważam, proszę Państwa, że to jest najpiękniejszy Mercedes, jaki Mercedes wyprodukował. Mercedes sto dziewięćdziesiąt.
Odbierają dokumenty, żeby ich tam sklasyfikować na jakimś miejscu. Tadziu, co powiesz o tym aucie? Króciutko, bo, bo... A nie, chyba tam już nikt nie jest.
To wszystko powiedziałeś. Najpiękniejszy Mercedes.
I w tym się wszystko mieści. Zapraszamy na metę.
Idę oglądać teraz samochody. Samochód obsługi Mercedes. Teraz będę mógł podejść do każdego samochodu, zobaczyć sobie.
Za dużo. Za dużo sobie wymyślają o tych papierkach.
Fiat. Przepraszam.
Dzień dobry, Andrzeju.
Korweta.
No. A mówisz, że znasz takiego. Nie najwięcej tych samochodów przyjechało.
Proszę Państwa, kolejne amerykańskie auto. To jest Chevrolet krakowskiego kolegi. Wjechał i nie opowie nam, z którego roku jest Biscayna. Czekaj. Opowiesz nam, z którego roku jest ta Biscayna, bo tyle to wiedziałem, jaki to jest Chevrolet, ale nie wiem, z którego roku.
Podejdę do tego Chevroleta.
sześćdziesiątego ósmego.
sześćdziesiąty ósmy rok, Chevrolet Biscayna. Ta nazwa taka mi się podoba, długa Biscayna. Czy to coś znaczy?
Zatoki Biskajskiej.
No to co ma Zatoka Biskajska do Chevroleta? Opowiedz nam to.
A co ma? No tak sobie wymyślono, tak jest Chevrolet Impala. A Impala to jest
To...
afrykańskie zwierzę.
No tak, no tak, no w tej logice jest jakiś sens. Rozumiem, dziękuję, zapraszam na parking.
Citroen. Bardzo duży samochód, ale w środku mało miejsca.
Były takie lata siedemdziesiąte albo coś wcześniej.
W mojej skali.
No tak. Dla mnie prawie całe moje życie.
Był malutki. Malutki. Tu jeden z ładniejszych, ale w środku znowu malutki. Te samochody takie są duże, a w środku mają mało miejsca. Triumph Impala. A ten jest fajny.
Gdzie ty jesteś?
No i marzenie wielu Polaków. Duży Fiat.
Ja mówię, jak mój tata napisali mu, że dostanie Poloneza, a nie Fiata, to płakałam.
O, jeden z samochodów najładniejszych, jaki jest.
Aha, żebyś po prostu na karteczku się.
No i
Tak, w ogóle wskrzesić tą markę, jeśli się dobrze.
Bardzo ładny samochodzik. Jeszcze raz wejdę do środka, zobaczymy tutaj, jak to wygląda.
Ale na budzie.
No. A tu korwetka. Tak to wygląda w środku.
Kto woli, ale to, to jest rozmowa na długie wieczory, pewnie przy dobrym czerwonym winku. Natomiast rzeczywiście no, trzeba się z nim porozumiewać. Trzeba go czuć. No, ale dawniej tak się jeździło. I dało się. No będzie jubileusz okrągły w przyszłym roku.
Tak jest.
Może dożyjemy i szczęśliwie, więc dojdziemy tutaj.
tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty rok.
Patrz, jakie ma te koła piękne.
Dziękuję bardzo za oczekiwanie.
Drewniane?
Która powodowała, że wsiadanie było trochę wyżej. Na większych kołach.
Wrażenia po zwiedzeniu starych samochodów po tym rajdzie, no kapitalne samochody, naprawdę super. Warto było przyjść. Ciekawe jest to, że jeszcze opowiadali o tych samochodach. Niektórzy troszkę więcej, niektórzy troszkę mniej. Te samochody stare naprawdę mają swoją duszę. Cieszę się, że przyjechałem. Myślę, że tylko zobaczę i pójdę, ale zobaczyłem różne samochody z różnych epok i czym starsze, tym ładniejsze. No, na dzisiaj chyba koniec z samochodami. Ja już zjeżdżam z Kopca Kościuszki w stronę Wisły. Tu jest bardzo fajna górka. Jak ktoś lubi jeździć po górkach w Krakowie, to zapraszam na Kopiec Kościuszki. Ten rajd samochodowy odbywa się co roku, a finał w tym roku był na Kopcu Kościuszki i tutaj jest widok przy Kopcu Kościuszki parking. Parking jest cały zapełniony tymi samochodami. Wejście na kopiec jest właśnie z tego parkingu. Jeżeli ktoś by chciał wyjść na kopiec, to od kilku lat już wejście jest właśnie od parkingu, a nie tak jak było kiedyś od głównej ulicy. Dziękuję za oglądnięcie filmu do końca. Jeśli się podobał, zostaw łapkę w górę, a jak chcesz zobaczyć następne filmy, włącz subskrypcję i dzwoneczek. Proszę też o komentarze, to pozwoli poznać opinię o moich filmach. Jeśli macie znajomych o podobnych zainteresowaniach, to proszę też, aby im udostępnić ten film. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam do ponownego oglądania innych moich filmów.